Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Jeden z użytkowników Reddita odkrył kolejne nawiązanie do przyszłości MCU, a konkretnie do kolejnego filmu o Avengers. Oczywiście minie przynajmniej kilka lat, zanim Marvel zacznie pracę nad kolejnym wielkim crossem, ale to nie znaczy, że nie może już w tej chwili wrzucać w swoje filmy małych, delikatnych nawiązań. Zanim o tym, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcecie być na tej liście w kolejnym materiale, no to wiecie, co zrobić. Avengers Endgame śledzi historię superbohaterów, którzy muszą rozwiązać problem Thanosa, który wymazał połowę żywych istnień. Właśnie się dowiedzieliśmy, że reżyserzy filmu budowali fundamenty do Avengers 5 już od 2019 roku. Redditor o nazwie WafflesPLS zasugerował, że jedna scena w Endgame jest zbyt podobna do jednej ze scen z komiksu i że to nie może być po prostu zwykły przypadek. W tej scenie widzimy profesora Hulka trzymającego na swoich barkach gruzy siedziby Avengers, tak aby jego przyjaciele mogli się uwolnić. Tą scenę przyrównano do jednej ze scen w komiksie, gdzie Hulk robi dokładnie to samo. Okej, Hulk jest silny i w wielu komiksach trzyma po prostu ciężkie przedmioty. Zobaczcie jednak na okładkę tego komiksu z 1985. Sekretne Wojny to jedna z najlepszych serii Marvel Comics lat 80. Opowiada historię zderzenia się wielu rzeczywistości, linii czasowych i postaci. W tej serii na siedzibę Avengers została zrzucona cała góra, a Hulk był jedynym, który był w stanie ją utrzymać, tak aby reszta bohaterów mogła żyć. Jak możecie zobaczyć, pod gruzami byli znani Avengersi, ale też można było zobaczyć m.in. She-Hulk i Fantastyczną Czwórkę. To właśnie niezwykła wiedza Reeda Richardsa pozwoliła mu wpaść na pomysł, jak wydostać się na powierzchnię. Ciekawskich odsyłam do czwartego zeszytu Sekretnych Wojen. Bracia Russo wielokrotnie powiedzieli w wielu wywiadach, że są ogromnymi fanami tej serii. Tak ją uwielbiają, że w 2018 podczas premiery Infinity War wrócą do nagrywania filmów tylko pod jednym warunkiem, że zrobią film o Sekretnych Wojnach. Czyżby bracia Russo chcieli nam coś przez to powiedzieć? Wiemy z wywiadów, że oni i Kevin Feige są w ciągłym kontakcie i rozmawiają o potencjalnym powrocie.
Ale ta scena może być oczywiście zwykłym zbiegiem okoliczności, a bracia Joe i Anthony Russo chcieli tylko wyrazić swoje uznanie dla ulubionej serii, ale nie jest to jedyny easter egg związany z sekretnymi wojnami, jaki widzieliśmy w MCU. Inny użytkownik Reddita, AK2Sup, zauważył coś w Spider-Man Far From Home. Scena, o której mówię, dzieje się w odrzutowcu. Peter projektuje kolejny strój Spidermana, a w tle słychać znaną nam muzykę. Kiedy Peter przegląda galerię projektów kostiumu, widzimy kilka opcji wyboru. Wspomniany Redditor dopasował wszystkie opcje z hologramu do ich odpowiedników w MCU i komiksach. Widać tam dobrze nam znany z Infinity War Iron Spider Suit, ale jeden w szczególności powinien przykuć wasz wzrok. Mowa oczywiście o tym z prawej strony. Ten kostium jest zbyt podobny do tego z Sekretnych Wojen, aby był to przypadek. Teraz na ekranie możecie zobaczyć, jak ten kostium wygląda w grze na PlayStation 4. Jak wspomniałem, Secret Wars było najbardziej popularnym komiksem wydawnictwa Marvel w latach 80. W 2015 studio odświeżyło serię, aby wprowadzić Milesa Moralesa do głównej rzeczywistości. Adaptacja tego komiksu może zatrząść światem MCU i wprowadzić wiele postaci za pomocą multiversum. Nie zapominajmy, że sequel przygód Doktora Strange'a też ma wprowadzić multiversum. Czyżby skutki otwarcia innych rzeczywistości miały mieć swoje apogeum w Avengers 5? Niestety na Avengers Secret War przyjdzie nam poczekać przynajmniej do 2024. Dajcie znać, co myślicie o takim pomyśle na kolejny wielki kulminacyjny film o najsilniejszych herosach świata, jak zwykle w sekcji poniżej. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.